To są wolontariusze w tym samym wieku, co i osoby dzwoniące i to jest, myślę, że duży, duży plus.
Mhm.
Raz, że wolontariusze, to też dla nich jest, myślę, że, że bardzo korzystny udział w takim, w takim telefonie i możliwość rozmowy, bo chcą być aktywne, chcą te osoby być aktywne, chcą, chcą pomóc, chcą pomagać, chcą wspierać innych.
Dzień dobry Państwu, Beata Ryba, do powiedzenia Flexi kropka p l. Mam dziś go-, przyjemność gościć prezeskę D O S Fundacji, panią Elżbietę Łacinę. Dzień dobry Pani Elżbieto.
Dzień dobry, witam.
Bardzo mi miło, że przyjęła Pani zaproszenie do naszej rozmowy i tak na start spytam o działania fundacji, które Państwo realizują. Na stronie jest Pani przedstawiona jako, e, społecznik, więc, e, pewnie tych inicjatyw jest wiele. Proszę opowiedzieć naszym widzom, naszym słuchającym, jakie działania Państwo realizują w ramach fundacji.
Fundacja działa już piętnaście lat, także przez te piętnaście lat dużo się zadziało, ale ostatnie lata poświęciliśmy i skupiliśmy się nad seniorami. Nasze motto brzmi: pomagamy seniorom cieszyć się życiem. Ogólnie było pomagamy cieszyć się życiem, ale dodajemy, dodajemy seniorom, no bo tutaj szczególnie no właśnie pochylamy się nad seniorami, żeby ta ich jesień życia, a właściwie wiosna możliwości, tutaj zacytuję <laughs> doktor Monikę Mularską-Kucharyk, z którą współpracujemy bardzo często. Podoba nam się to hasło i też mówimy, że to jest czas.
Z nami również rezonuje, też mieliśmy przyjemność o tym rozmawiać jak najbardziej.
<laughs> Tak, tak, oczywiście. Także pozwalam sobie zapożyczyć ten, ten tekst i to hasło od, od pani Moniki. Więc dużo, dużo się działo, dużo było projektów. Część oczywiście kontynuujemy, no część jakby naturalnie przeszła już do, do historii. Robimy dla seniorów, to tak pokrótce, bo, bo dużo by mówić, konferencje, spotkania, koncerty. Konferencje, te spotkania poświęcone są głównie zagadnieniom medycznym, bo dbamy o zdrowie, no, o profilaktykę seniorów i to nie tylko to zdrowie fizyczne, ale i psychiczne.
Mhm.
Ale pojawiły się też koncerty, no raz, że były też takie, takie zapytania, ale dwa, no przecież jest muzykoterapia, muzyka łagodzi obyczaje, także stąd też i koncerty, także raz w miesiącu robimy taką dużą konferencję, duży koncert, a w międzyczasie też mniejsze spotkania, bo współpracujemy z wieloma innymi organizacjami, fundacjami, które też dla seniorów organizują jakieś, jakieś spotkania, że im więcej osób się angażuje, to w jedności siła, więc też korzystamy z takiego wsparcia i, i, i współpracy.
Mhm.
Bierzemy udział, to może teraz tak na, na bieżąco, bo w kwietniu odbywa się w Łodzi D O S Maraton Dbam o Zdrowie.
Mhm.
My mamy tam naszą strefę seniora, bo jesteśmy takim partnerem społecznym maratonu, także też wszystkich seniorów zapraszamy i do tej aktywności fizycznej, bo przed tą naszą strefą odbywają się różne ćwiczenia, pokazy, ćwiczenia tai chi, ćwiczenia z rehabilitantem, jest możliwość różnych badań, także to też raz w roku takie święto, no dla biegaczy święto biegania, ale dużo seniorów też biega, no ale przy okazji też taki, tak, promocja, promocja aktywności.
Promocja aktywności.
Prowadziliśmy też kampanię i nadal prowadzimy to tak od dwóch lat. Dojrzałość jest piękna, czyli też chcemy pokazać piękno kobiet dojrzałych. Tutaj za mną jest plakat właśnie z paniami, wszystkie panie po, powyżej siedemdziesiątego roku życia, ale no wyglądają naprawdę bardzo, bardzo ładnie i też tą kampanię, gdzie możemy, promujemy, spotykamy się z seniorami, panie są bardzo aktywne, także też biorą udział w tych, w tych spotkaniach.
Mhm.
Każdy może zobaczyć, jak można w tym wieku dojrzałym wyglądać, a to, że jest jedna czy druga zmarszczka, to nie ma nic do, do, do piękności, wręcz przeciwnie, ta, ta zmarszczka dodaje, dodaje uroku. Też od wielu, wielu lat, bo to już w tym roku jest jedenasta edycja konkursu grantowego Razem Możemy Więcej. To jest z kolei konkurs skierowany do różnych organizacji, N G O sów, czy wszystkich, które działają w sferze, w sferze zdrowia.
Mhm.
Także w tym roku około czterdzieści, chyba czterdzieści siedem dokładnie organizacji na kwotę ten wspólny projekt około dwóch miliona złotych i mniej więcej co roku tak ta kwota jest, także no duże, duże wsparcie dla podopiecznych tych wszystkich organizacji. To tak na szybko.
Na szybko i, i w takim telegraficznym skrócie. Natomiast Tych działań jest wiele i one obracają się w obszarze zdrowia. Tak jak Pani powiedziała, zdrowia rozumianego w kontekście i fizycznym, ale także tym mentalnym, czyli także promowania różnych obszarów aktywności. A jeśli chodzi o projekt Telefon Wsparcia dla Seniora, bo on też adresuje te potrzeby tak naprawdę dbania o zdrowie, również w tym obszarze właśnie mentalnym. Jak wygląda ten projekt, jak wygląda jego realizacja i faktycznie jaki jest odbiór takiej inicjatywy?
Tak, na spotkaniach, które organizowaliśmy, też zauważyliśmy, że no dużo osób przychodzi samemu. Oczywiście no już w miarę tych, tych spotkań na, zawiązały się różne przyjaźnie, znajomości, także gdy ktoś przychodzi, już sobie razem panie czy, czy panowie siadają, chociaż głównie panie, bo <laughs> panowie jakoś mniej uczestniczą w, w spotkaniach i to jest jeden, tak, kolejny duży jakby problem, jak zmotywować mężczyzn, żeby oni też się angażowali, też wychodzili z domu.
Mhm.
No ale właśnie podczas te, tych spotkań i, i rozmów no, zauważyliśmy, że, że jest to problem, że kiedy osoby wracają do domu po takich spotkaniach, no to w większości są same, no bo to są osoby dojrzałe już, często nie mają ani swoich jakichś przyjaciół, ani sąsiadów w swoim wieku, no czy co najważniejsze, straciły już swoich partnerów i są, są z osobami samotnymi. No i chciałyby też, czy wieczorem, czy, czy po południu, tak, po zakończeniu tej swojej porannej aktywności, bo te osoby, które do nas przychodzą, no na szczęście przychodzą do nas na spotkania, więc one są w jakiś sposób aktywne.
Mhm.
No największy pro, problem jest z osobami, które no nie wychodzą z domu i wtedy już ten kontakt telefoniczny dla nich jest w ogóle bardzo, bardzo ważny, że mogą z kimś porozmawiać.
Ważne. Mhm.
Także jakby sytuacja i same rozmowy z seniorami no, pokierowały nas i zmotywowały, żeby taką, taki telefon życzliwości, telefon wsparcia dla seniora otworzyć. Oczywiście są tego typu inicjatywy i są telefony tutaj u nas w Łodzi też funkcjonuje, ale no myślę, że jeżeli jest dobra inicjatywa, to nigdy nie jest ich, ich dosyć. Ale część też z tego, co robiliśmy, takie rozeznanie, część takich telefonów wsparcia po okresie pandemii zostało zamkniętych. No, uważano może, że w okresie pandemii, kiedy osoby nie wychodzą z domu, ten telefon jest, jest bardziej potrzebny. I faktycznie no, wtedy to już była, było to jakby jedyne źródło kontaktów między seniorami, ale,
Tak. Byliśmy wyalienowani tak naprawdę niezależnie od metryki, pewnie bardziej to doskwiera w sytuacji właśnie braku już tej drugiej połówki, czy, czy w ogóle braku osoby, z którą można porozmawiać, więc jak najbardziej dotyka też grupę dojrzałą.
ale po okresie pandemii nie znaczy, że te potrzeby się zmniejszyły, bo niektórzy jak się zamknęli w domach, to nadal w nich pozostały.
Mhm.
No a poza tym, to tak jak mówiłam, że te osoby, które nawet są aktywne, no przy, po przyjściu do, do domu, no też czasami mają ochotę porozmawiania, tak? No nie zawsze mają dobry humor, nie zawsze uczestniczą w różnych spotkaniach na zewnątrz. No jest też taka chęć porozmawiania, być może to jest też plus z osobą, której się nie zna, bo może na tych spotkaniach, czy no przychodzę już ze swoją koleżanką, przyjaciółką, mniej czy bardziej znam, ale czasami są takie tematy, że no nie chcemy się otworzyć przed osobami, no może takimi znajomymi na pewno byśmy się przyjaciółmi, byśmy się otworzyli, no ale tak jak też tutaj rozmawiamy, no już te osoby nie mają takich bardzo życzliwych przyjaciół, więc czasami łatwiej jest porozmawiać z osobą, której się nie zna.
Mhm.
Ona potem może być już osobą znaną, bo no mamy też takie mm, przypadki, że dzwonią co chwila te same osoby do danej wolontariuszki czy wolontariusza, bo spodobały im się te rozmowy i chcą kontynuować, tak?
Mhm. Mhm.
No wiadomo, każdy chce nawiązać jakąś, jakąś bliższą relację, no ale to potrzeba na to troszeczkę czasu, ale ten pierwszy start, żeby może z jakimś problemem zadzwonić właśnie do osoby, której się nie zna, jest w pewnym sensie jakimś plusem.
A Pani Elżbieto, a proszę powiedzieć, jakiego rodzaju są to rozmowy, jakie, jakie tematy są podejmowane, ale też z Państwa strony, kto znajduje się tak naprawdę po drugiej stronie tej słuchawki i jakich porad może udzielić?
No właśnie tutaj ten nasz telefon jest stworzony przez seniorów, dla seniorów, czyli po drugiej stronie jest osoba no, w tym samym, w tym samym wieku, czyli osoba dojrzała, która ma no, podobne czy takie same doświadczenia, przeżycia, więc wie, o czym rozmawiać, nawet jeżeli ta samotność tak nie doskwiera naszej wolontariuszce, która odbiera ten telefon, no ale jest w środowisku swoich znajomych i wie, jakie są problemy też osób, osób samotnych.
Mhm.
Także to są wolontariusze w tym samym wieku, co i osoby dzwoniące i to jest, myślę, że duży, duży plus.
Mhm.
Raz, że wolontariusze, to też dla nich jest Myślę, że, że bardzo korzystny udział w takim, w takim telefonie i możliwość rozmowy, bo chcą być aktywne, chcą te osoby być aktywne, chcą, chcą pomóc, chcą pomagać, chcą wspierać innych. No a jednocześnie no, mają też zajęcie, czują się potrzebne, no nie pracują już zawodowo, no ale wiadomo, że to przejście na, na emeryturę często no tak odbija się niekorzystnie, bo nie każdy potrafi się tak szybko, szybko odnaleźć.
Potrzebne.
A tutaj jest to traktowane no oczywiście jako misja, jako pomoc, ale też takie zajęcie, no może troszeczkę jako taka praca, bo to jest tak, dyżury są w stałych dniach, w stałych godzinach, więc to też jest taka mobilizacja.
Mhm. Mhm. Jasne, to pewnie działa w dwie strony. To tak jak kontakt i rozmowa i każda relacja, e, gdy jest efektywna, to przynosi obu stronom jakąś taką radość, nić porozumienia, czasem ten dystans, o którym e, Pani wspomniała, e, którego czasem brakuje w relacjach tych bliskich, a przyda się to chłodne oko i, i pewnie nie zawsze znajomość całego tła sytuacji. Mm, a proszę powiedzieć, e, czy telefon dzwoni często?
Pierwsze jakby telefony rozpoczęły się w październiku, to znaczy tak rozpoczęliśmy tą, tą akcję, ale ponieważ ten nasz telefon jest taki ogólnopolski, osoby nie muszą przychodzić w jedno miejsce do jakiegoś tam biura, chociaż jest taka możliwość, bo mamy swój lokal, mamy przystań seniora, więc jeżeli mają ochotę, to mogą przyjść i sobie posiedzieć nie, nie w domu.
Mhm.
Ale ponieważ ten telefon na razie działa od godziny szesnastej do osiemnastej i o ile teraz już jest coraz widniej i, i łatwiej jest wolontariuszom wychodzić z domu, no to zimą czy jesienią lepiej jak pozostaną w domu, czyli no te, od października zaczęła się ta techniczna jakby
Część wdrożeniowa.
organizacja, tak, wdrożeniowa, no testowaliśmy, zrobiliśmy kolejkowanie, czyli jeżeli jeden, jedna osoba nie odbiera telefonu, to ta rozmowa jest przekierowywana do drugiej osoby, także taka część techniczna i te próby troszeczkę czasu nam zajęły.
Mhm. Mhm.
No oczywiście też poszukiwanie i rozmawianie z osobami, które chciałyby się zaangażować, także teraz mamy i technicznie, i mamy wolontariuszy i ten trzeci etap jest dotarcie do, do, do seniorów i tutaj bardzo dziękuję za tą rozmowę i ten temat, bo też liczymy, że im więcej osób będzie o tym wiedziało, tym no będzie ten telefon spełniał swoją rolę.
Mhm.
Ale oczywiście te rozmowy, te rozmowy są, może jeszcze nie tyle, ile byśmy chcieli, i telefon działa w całej Polsce, także o dziwo nie są to, więcej rozmów jest spoza Łodzi.
Mhm.
Nie z Łodzi, ale, ale spoza Łodzi też z tymi organizacjami grantobiorczymi, z którymi już współpracujemy wiele lat, bo często z konkursu na konkurs te same organizacje biorą udział. One również pomagają nam w informowaniu swoich beneficjentów, no bo skoro ten grant dotyczy zdrowia i pomagamy właśnie na zakup, w zakupie no głównie, głównie leków, no to wiadomo, że leki kupują głównie osoby, osoby starsze, także też pomagają w dotarciu do swoich beneficjentów, podopiecznych.
Mhm.
I stąd właśnie już ten telefon zaczyna być rozpoznawalny nie tylko w Łodzi, ale i w innych miastach, a nawet niektóre organizacje tak prężnie działają, że tych telefonów <laughs> z danych miast może jest, jest więcej. Także każdy, każdy może, może zadzwonić.
To ja myślę tak, Pani Elżbieto, podsumowując, to warto powiedzieć w ten sposób, że tym, którzy faktycznie potrzebują, osobom dojrzałym, które mają tę potrzebę rozmowy, polecamy Państwa telefon. W naszych materiałach oczywiście pojawi się dokładna informacja, jak, kiedy i gdzie można się skontaktować. Polecamy inicjatywy, które tak naprawdę sprzyjają temu, by czuć się po prostu lepiej, niezależnie od metryki. Natomiast ta samotność, poczucie alienacji i, i wykluczenia to są elementy, też stereotypy, które czasem krzywdzą. Jak najbardziej to są elementy, z którymi warto walczyć różnymi metodami, więc ja się bardzo cieszę, że, że przyjęła Pani nasze zaproszenie i opowiedziała o tej inicjatywie. Także zapraszamy i, i życzymy dużo powodzenia.
Jeszcze muszę dodać, bo wolontariusze, tak, to są seniorzy, ale też jest możliwość porozmawiania ze specjalistami.
Mhm.
No na razie mamy dwie grupy, to znaczy mamy dietetyka i, i dietetyk no, odbiera telefony we wtorek, natomiast w środę jest farmaceuta. W planach mieliśmy inne grupy zawodowe, no niestety nie wszystkie osoby mogą przez telefon udzielać jakichś konsultacji, porad.
Mhm.
Nie może być to lekarz, nie może być to prawnik, Ale dietetyk jak najbardziej, farmaceuta też jakieś porady może udzielać i tutaj ten dietetyk cieszy się dużym powodzeniem, bo też wszystko by się chciało powiedzieć podczas tej naszej rozmowy, a na pewno się tak nie uda. Osoby dzwonią po prostu, żeby, żeby porozmawiać, a do dietetyka nie zawsze z jakimiś jednostkami chorobowymi, że coś się dzieje, ale po prostu jakiś przepis, panie się wymieniają, dopytują się, a jaki przepis może być na lekkie śniadanie czy na, na, na kolację.
Mhm. To wszystko wpisuje się w temat bycia zdrowym, bycia w dobrej kondycji, dbania o swoje samopoczucie.
Także,
Myślę, że to cenne, że, że ta świadomość także właśnie diety, która wpływa na, na nasze samopoczucie i, i może zmieniać ten, to poczucie dobrostanu, to też się zmienia w, w pokoleniu Flexi i ta świadomość również wzrasta.
także te rozmowy są takie na razie i oby takie, takie pozostały, żeby nie było ciężkich i, i trudnych rozmów, tylko no po prostu no czasami mamy gorszy, gorszy dzień, chcemy porozmawiać, możemy rozmawiać o wszystkim, o filmie, jaki obejrzeliśmy, o książce, jaką przeczytaliśmy, możemy się wymieniać właśnie jakimiś informacjami. No część, część osób też dzwoni, żeby się spytać bardziej tak informacyjnie, jakie odbywają się spotkania i gdzie, no nie do końca jeszcze mamy takie informacje spoza, spoza Łodzi, gdzie coś się dzieje, ale no, telefon się, się rozwija i też chcemy takie informatory z różnych miast mieć, żeby również taką informację przekazać, ale głównie to są no, takie po prostu życzliwe, życzliwe rozmowy.
Mhm. Mhm. My polecamy też Państwa uwadze właśnie naszą sekcję wydarzeń na portalu flexi kropka p l, gdzie też agregujemy różne, różne inicjatywy tak naprawdę z całej Polski właśnie dedykowane pokoleniu Flexi i osobom dojrzałym, więc tak naprawdę mm, idea jest wspólna, aby aktywizować, aby zachęcać do bycia aktywnym różnymi drogami, ale myślę, że, że to, to łączy wszystkie te organizacje, które na rzecz pokolenia Silvers tak naprawdę działają.
A mamy już jeden wspólny projekt też za sobą, także <laughs> mówiąc tutaj o współpracy, to również i cieszymy się, że, że z Państwem możemy współpracować, a to wszystko właśnie dla, dla dobra no, naszych rodziców, naszych dziadków, naszych sąsiadów, którzy są troszeczkę od nas starsi.
Jak najbardziej. Świetnie. Dziękuję Pani Elżbieto za tę rozmowę, za piękne przesłanie. Dziękuję Państwu za to spotkanie. To były dopowiedzenia Flexi kropka p l.
Bardzo dziękuję za zaproszenie, za rozmowę. Dziękuję.
Dziękuję.